Pucuj się szybciutko, kurwa, co jest pięć, kurwa, idziemy, ja dzwonię do prokuratury, u, ukręcam ci temat, kurwa. Kutasino. Bez mózgi, ty. Przebrzydły, nadam, nadam ci nowe przezwisko, przebrzydły będziesz od dzisiaj. Wiesz co to jest biologia? Zabezpieczona na miejscu, kurwa, zdarzenia. Wiesz co to jest biologia? Że ty, kurwa, to masz rękawiczuniak, kurwa, pierdolony, albo i bez. Zostawiasz sobie, kurwa, takie ślady, kurwa. Tak? Zostawiasz sobie, kurwa, bio, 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 biologię, kurwa. Wiesz co to jest biologia? Byłeś, kurwa, kiedyś w szkole, pizdo? No i wiesz co to jest biologia? No to kurwa zastanów się, kurwa, kutasie rudy, jak się wjebie na puchę, to ci przyjebie z wódką, kurwa, i dostaniesz recydywie. Myślisz, że mi na tobie zależy? Wyjebane mam jaja na ciebie, kurwa, po całości. To tobie powinno zależeć, kondom jest zużyty, kurwa. Fajna chociaż? Pytam się. Fajna jest? No to dobra, fajna, dobrze, kurwa. A będziesz chciał, to kurwa ja się nią zaopiekuję. Przytulę ją, kurwa, do siebie mocniej. Żebyś miał cipę, to bym cię zruchał. Że ty, kurwa, jak mnie zobaczysz na ulicy, żebyś wiedział, kurwa, kutasie rudy, że od psa to z daleka. Kłamiesz, za każde kłamstwo dostajesz pizdę. Umawiamy się? Tak jak, kurwa, byk, kurwa, na rodeo. Za każde, kurwa, kłamstwo dostaniesz pizdę. Czy ty chcesz, kurwa, zdenerwować mnie naprawdę? Chcesz, żebym, kurwa, czyku się rozkręcił? Żebym złapał, kurwa, pianę na ciebie, jebańcu? Najpierw cię, kurwa, oprawię, a potem cię, kurwa, wsadzę i dojebię ci jeszcze ze dwa, kurwa, czyny. Kurwa, człowieku, wyrucham cię jak młodą dziwkę. Tańczyłeś kiedyś breaka, kurwa? Ze stukilowym, kurwa, misiem? Chcesz potańczyć, kurwa? Ja się z tobą zabawię, kurwa, chętnie. Mimo to, że się spociłeś, to się chętnie do ciebie przytulę. Bo takie mam zboczenie, kurwa. Myślisz, że kurwa, człowieku, ty trafiłeś na gorszego pojeba niż ci się wydaje. Ja będę chciał, to cię, kurwa, człowieku, z, z, zgnębię cię, kurwa, do wieczora. Aż się zesrasz.